Niedługo wybuchnie prawdziwa rewolucja, ponieważ naukowcy z Europejskiego Centrum Badań Jądrowych CERN ponownie uruchomili swoje kosmiczne działo – Wielki Zderzacz Hadronów. W świetle ostatnich postępów i ambicji fizyków zaczęła się wielka gra w odkrywanie natury kosmosu. Zderzacz dawał oznaki, że wszechświat może skrywać coś niesamowitego, jeszcze zanim został poddany renowacji. Jakie jest pochodzenie wszechświata? I dlaczego zawiera materię zamiast antymaterii? Dołącz do nas, bo będziemy badać, jak fizycy z CERN dokonali odkrycia, które zmienia wszystko. Dziesiątki lat temu fizycy z CERN trafili na pierwsze strony gazet na całym świecie, gdy znaleźli bozon Higgsa, długo poszukiwaną cząstkę, która nadaje masę reszcie kosmosu. Czego jeszcze brakuje? Prawie wszystkiego według optymistycznych fizyków. Wszechświat był gotowy do odkrycia w 2010 roku, kiedy po raz pierwszy uruchomiono zderzacz CERN. Bozon Higgsa był celem największej i najpotężniejszej maszyny, jaką kiedykolwiek zbudowano. Model standardowy, układ równań, który wyjaśnia wszystko, co naukowcy byli w stanie zmierzyć w dziedzinie subatomowej, jest zbudowany na tej cząstce. Jednak model standardowy nie wyjaśnia niektórych bardziej fundamentalnych kwestii dotyczących wszechświata, takich jak jego pochodzenie, skład, a nawet dlaczego sama cząstka Higgsa ma masę. Naukowcy mają nadzieję, że ostatnie odkrycia rzucą światło na tajemnice otaczające ciemną materię i inne otwarte zagadnienia w nauce. Jest wiele rzeczy, których nie wiemy o ciemnej materii. To, że jej większość w kosmosie jest dla nas naprawdę niewidoczna, to wielkie objawienie. Ponieważ naukowcy potrafią wykryć grawitacyjne sygnatury ciemnej materii, astronomowie zakładają, że musi ona istnieć. Ciemna materia łączy całe gromady galaktyk. Nie wiemy jednak dokładnie, czym jest. Ciemna materia to z pewnością jedna z najbardziej intrygujących zagadek naukowych. Kiedy w 2010 roku po raz pierwszy uruchomiono zderzacz, fizycy wierzyli, że mogą coś odkryć. Oprócz bozona Higgsa nie odkryto nic więcej, ani jednej nowej cząstki, która rzuciłaby światło na ciemną materię. Niestety model standardowy pozostał nienaruszony. Pod koniec 2018 roku zderzacz został wyłączony z konserwacji. Będzie działał do 2025 roku, kiedy to zostanie wyłączony na kolejne 2 lata, aby umożliwić instalację innych modyfikacji. Ulepszenie ogromnych detektorów, które znajdują się w 4 miejscach, w których zderzają się wiązki protonów i badają cząstki po zderzeniu, są zawarte w tej rundzie ulepszeń. Te detektory są testowane od lipca. Ściskanie wiązek protonów zwiększa prawdopodobieństwo zderzenia protonów w miejscach skrzyżowania, ale również myli detektory i komputery, ponieważ istnieje kilka rozpylonych cząstek, które należy odróżniać od siebie.
W międzyczasie różne eksperymenty wykazały potencjalne wady modelu standardowego i zasugerowały bardziej wszechstronny, dogłębny obraz kosmosu. Odkrycia te dotyczą niezwykłych działań cząstek subatomowych, których nazwy są nieznane większości z nas w kosmosie. Weźmy pod uwagę mion, cząstkę subatomową, która w zeszłym roku zyskała chwilową sławę. Mają one taki sam ujemny ładunek elektryczny jak elektrony, ale są 207 razy bardziej masywne, dlatego są często określone jako grube elektrony. Nikt nie jest pewien, jak miony pasują do tego obrazu. Są wytwarzane podczas zderzeń promieniowania kosmicznego, a następnie rozpadają się radioaktywnie w błysk elektronów i neutrin widmowych w ciągu zaledwie kilku mikrosekund. 200 fizyków z Fermi National Accelerator Laboratory w Illinois odkryło, że miony wirujące w polu magnetycznym chybotały się znacznie szybciej niż przewidywał model standardowy. To odkrycie zostało upublicznione w zeszłym roku. Różnica między wynikami eksperymentalnymi a oczekiwaniami teoretycznymi pojawiła się w wartości parametru G2, który charakteryzuje reakcję cząstki na pole magnetyczne z dokładnością do ósmego miejsca po przecinku. Szept kwantowy nieznanych jeszcze cząstek, które tymczasowo formowały się wokół mionu i zmieniały jego właściwości, naukowcy przypisali jako przyczynę niewielkiej, ale znaczącej zmienności. Model standardowy zostałby w końcu przełamany, gdyby udało się potwierdzić istnienie cząstek. Do badania przyrody w najmniejszych skalach bozon Higgsa działa zarówno jako silny teleskop, jak i bardzo precyzyjny mikroskop. Ma dostęp do fizyki o bardzo wysokich energiach. Ponieważ chce rozpadać się do niższej energii, prawdziwszej próżni, fizycy nazywają naszą próżnię fałszywą próżnią. Spadki i wzniesienia potencjału energetycznego pola Higgsa utrzymują nasz wszechświat w tej wyimaginowanej próżni wystarczająco długo, aby mogły powstać planety, gwiazdy i galaktyki. Jednak fałszywa próżnia jest z natury niestabilna i z czasem będzie się pogarszać. Osobliwe zjawiska tunelowania kwantowego mogą umożliwić fałszywej próżni przenikanie przez barierę energetyczną, co pozwala jej przemierzać te wzgórza i staczać się po zboczu po drugiej stronie. Wszystko zostałoby zniszczone i zastąpione prawdziwą próżnią w wyniku rozpadu fałszywej próżni, która rozprzestrzeniałaby się na zewnątrz w postaci fali poruszającej się z prędkością światła. Cokolwiek się stanie, nie będzie to dobre dla kosmosu, ponieważ tylko pole Higgsa zapobiega rozpadowi próżni, powinniśmy być wdzięczni za obecny kosmos. Oto kolejna próba zrozumienia wszechświata. Modele te są niezbędne w dążeniu zderzacza hadronów do znalezienia fizyki wykraczającej poza model standardowy. Standardowy model fizyki cząstek elementarnych, pomimo wielu osiągnięć, nie jest bynajmniej ostatnim słowem w tej sprawie. Nie pasuje na przykład do modeli kosmologicznych wyjaśniających pochodzenie wszechświata.
Jednak podczas gdy naukowcy czekają na więcej dowodów z eksperymentu Fermilab, dwie grupy teoretyków wciąż próbują dopasować swoje przewidywania dotyczące tego, czym powinno być G2. Inna anomalia dotyczy również mionu. Jeden z sześciu rodzajów kwarków, które tworzą cięższe cząstki, takie jak protony i neutrony, kwark B jest głównym bohaterem, lub być może jego przeciwieństwem w tej historii. B może reprezentować dno, a może piękno. Kwarki te znajdują się w dwukwarkowej cząstce mezonu B. Jednak ze względu na swoją niestabilność i skłonność do rozpadu, kwarki te wydają się przeczyć modelowi standardowemu. Łańcuch zdarzeń może być zaangażowany w niektóre rzadkie rozpady kwarka B, prowadzące do powstania nowego, lżejszego kwarku i pary lekkich cząstek zwanych leptonami. Mogą to być elektrony lub ich pokrewne cząstki, miony lub jedno i drugie. Zgodnie z modelem standardowym prawdopodobieństwo pojawienia się w tym procesie zarówno elektronów i mionów jest równe. Tau to trzeci cięższy lepton, który rozpada się zbyt szybko, żeby można było go zobaczyć. Jednak dr Patel i jego współpracownicy odkryli więcej par elektronów niż par mionów, co jest sprzeczne z zasadą uniwersalności leptonów. To może być zabójca modelu standardowego, powiedział dr Patel, którego zespół badał kwarki B za pomocą jednego z dużych detektorów Wielkiego Zderzacza Hadronów LHCb. Ta anomalia, podobnie jak anomalia magnetyczna mionu, wskazuje na nieznaną cząstkę lub siłę zakłócającą reakcję. Dr Patel mówi, że jedną z najbardziej dramatycznych możliwości, jeśli te dane utrzymają się w nadchodzącym zderzaczu, jest spekulacja subatomowa zwana leptokwarkiem. Jeśli cząstka jest prawdziwa, może zapełnić lukę między dwoma rodzajami cząstek, które tworzą materialny wszechświat, protonami i neutronami opartymi na kwarkach oraz lżejszymi leptonami, takimi jak elektrony, miony i neutrina. Istnieje 6 różnych rodzajów leptonów i kwarków. Dr Patel powiedział: zaczynamy z większym optymizmem. Może nadejdzie rewolucja. Trzymamy kciuki. Bozon W, który przenosi tak zwane słabe oddziaływanie odpowiedzialne za rozpad promieniotwórczy, to kolejna dziwnie działająca cząstka. CDF doniósł w maju o dziesięcioletnich próbach zmierzenia masy tej cząstki. Wysiłek oparto na około 4 milionach bozonów zebranych podczas zderzeń w Tewatronie firmy Fermilab, który był najpotężniejszym zderzaczem na świecie, ale jeszcze przed budową Wielkiego Zderzacza Hadronów. Bozon W powinien ważyć około 80 miliardów elektronowoltów, preferowaną miarę energii masy opartą na modelu standardowym i wcześniejszych pomiarach masy. Z kolei bozon Higgsa waży 125 miliardów elektronowoltów, czyli mniej więcej tyle samo co atom jodu. Jednak CDF pomiar, najdokładniejszy pomiar w historii, wyniósł 80,433 miliarda, czyli więcej niż oczekiwano. Zgodnie z obliczeniami 7 Sigma eksperymentatorów istniała tylko 1 na 2 biliony szans, że ta rozbieżność była statystycznym błędem. Istnieje związek między masą bozonu W a innych cząstek, w tym niesławnego Higgsa. Dlatego też, jeśli ta rozbieżność się utrzyma, model standardowy może mieć jeszcze jedną wadę.
Wszystkie trzy anomalie mogą zniknąć wraz z dalszymi informacjami, podobnie jak rewolucyjne nadzieje. Jednak wszystkie trzy wskazują na nieodkryte cząstki lub siły, które różnią się od znanej fizyki. Kyle Cranmer, fizyk z University of Wisconsin, który uczestniczy w innych badaniach CERN, zasugerował, że w LHC może zostać odkryta nowa cząstka, która może wyjaśnić zarówno masę G2, jak i masę W. Dlatego nawet jeśli LHC nie rozerwie warstwy czasu i przestrzeni, może pomóc naukowcom podnieść kurtynę niektórych tajemnic wszechświata. LHC zostanie wykorzystany przez naukowców do zbadania delikatniejszych interakcji cząstki Higgsa i poszukiwania dowodów na ciemną materię, która stanowi około 27% materii wszechświata, ale nigdy nie udało się jej zaobserwować. Co o tym myślisz? Daj znać w komentarzu.